Do pulpecików w sosie pieczarkowym potrzebujemy około pół kilo mięsa mielonego, około dwadzieścia deko pieczarek wcześniej pokrojonych, jedną bułkę wcześniej namoczoną w wodzie i odciśniętą, jedną szklankę ostudzonego bulionu, jedno jajko, dwie łyżki mąki, pięć łyżek śmietanki osiemnastoprocentowej, dwie łyżki bułki tartej, szczypiorek, ulubione zioła, masło do smażenia oraz pieprz i sól do smaku. Do mięsa mielonego dodajemy jajko, wcześniej namoczoną i odciśniętą bułkę, zioła, dwie łyżki bułki tartej. Przyprawiamy pieprzem i solą. Dokładnie wyrabiamy. Z mięsa formujemy malutkie pulpeciki. Roztapiamy masło. Na rozgrzanym maśle obsmażamy pulpeciki. Obsmażone pulpeciki zalewamy bulionem. Dodajemy pieczarki. Dusimy całość przez około trzydzieści minut. Do śmietanki dodajemy mąkę, dokładnie mieszając. Zagęszczamy sos śmietaną z mąką. Wsypujemy szczypiorek i gotujemy jeszcze przez pięć do dziesięciu minut. Pulpeciki w sosie pieczarkowym są gotowe. Smacznego!